Oryginalnie Resident Evil miał być remake'iem gry Sweet Home z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Był to japoński R P G z systemem turowym, dziejący się w nawiedzonej posiadłości. Tytuł miał ukazać się na konsolę S N E S, jednak później pracę przeniesiono na PlayStation. Wtedy też zadecydowano o odcięciu się od starej marki. Wersja na PlayStation była grą z widokiem z pierwszej osoby. Niestety programowanie trójwymiarowej grafiki na nowej konsoli Sony nastręczało programistom Capcomu sporo problemów. Koncepcję gry zmieniono, gdy jeden z pracowników na spotkaniu firmowym zaprezentował grę Alone in the Dark. Do gry z widokiem z pierwszej osoby Capcom powrócił dopiero w części siódmej. Resident Evil jest inspirowany przynajmniej trzema klasykami horroru. Pomysł na użycie zombie jako przeciwników przyszedł twórcy do głowy po obejrzeniu dwóch filmów: Noc żywych trupów i Zombie dwa. Z kolei wystrój posiadłości wzorowany był na wyglądzie hotelu Overlook z filmu Lśnienie. Amerykański tytuł gry powstał przypadkiem. W Japonii gra została wydana jako Biohazard i biorąc pod uwagę fabułę, tytuł ten ma sens.
Resident Evil. Biohazard.
Niestety w U S A istniała już gra o takiej samej nazwie i używał ją też jeden z zespołów punkowych. W japońskiej siedzibie Capcom przeprowadzono więc konkurs na nową nazwę, w którym zwyciężył Resident Evil. Nikomu nie przeszkadzało, że tytuł nie ma żadnego sensu, dla Japończyków liczyło się tylko to, że nazwa brzmiała fajnie.
Resident Evil.
Z gry wycięto dwie postacie, Afroamerykanin Dewey miał być typowym comic relief. Drugą postacią miał być cyborg Gelzer. W miarę klarowania się bardziej realistycznej koncepcji gry zastąpiono ich Rebeką i Barrym. W kodzie gry wciąż można odnaleźć ich portrety. Z całej serii Resident Evil to pierwsza część ma najwięcej portów i reedycji. Gra ukazała się na PlayStation, Sega Saturn, P C, Nintendo D S i Nintendo Wii. Planowana była także wersja na Game Boy Color, jednak ją anulowano. Na PlayStation gra była wznawiana dwa razy. W dwa tysiące drugim roku powstał remake na konsolę GameCube, a jego odświeżona wersja w H D w dwa tysiące piętnastym.
What is this?
Wow! What a mansion! Stop it! Don't open that door!
But Chris is...
Aktorzy głosowi nie wiedzieli, w jakiej grze grają i nie znali kontekstu scen. Po prostu dostali swój tekst na kartce papieru i mieli go nagrać. Wymawiali więc poszczególne zdania po kilka razy z różną intonacją, a Japończycy później wybierali z tych nagrań to, co im się podobało. Na potrzebę edycji DualShock nagrano nową wersję ścieżki dźwiękowej. Odpowiadał za nią kompozytor Mamoru Samuragochi. Był on w tym czasie uznawany za współczesnego Beethovena, gdyż wykonywał swój zawód, będąc całkowicie głuchym. Dopiero w dwa tysiące czternastym roku ujawniono, że jest on zwykłym oszustem. Dziennikarz przeprowadzający wywiad zauważył, że kompozytor wstał na dźwięk dzwonka do drzwi i odpowiadał na pytania, zanim przetłumaczył mu je tłumacz migowy. Dziennikarskie śledztwo wykazało, że kompozytor oszukiwał i nie tylko nie był głuchy, ale także miał podwykonawcę, który skomponował dla niego wszystkie utwory. Prawdziwym twórcą ścieżki dźwiękowej do Resident Evil okazał się Takashi Niigaki.
Oh, Barry!
That was too close. You were almost a Jill sandwich.
<laughs> You're right. Barry, thanks for saving my life.